Dzień dobry Państwu. Dzisiaj porozmawiamy o potencjalnym powrocie zachodniego biznesu do Rosji. Niedawne spotkanie amerykańskiej administracji z przedstawicielami Władimira Putina obudziło nasz niepokój i entuzjazm na rosyjskich rynkach. Póki co widać go przede wszystkim na moskiewskiej giełdzie i w kantorach. Rubel od dawna nie był tak mocny, 87 rubli 85 kopiejek za dolara, choć to jest oczywiście kurs oficjalny. Tutaj pojawia się bardzo wiele niuansów, gdzie staramy się kupić walutę, czy kupujemy stare banknoty, czy nowe banknoty. Tutaj jest problem z tym, żeby realnie kupić pieniądze po tym kursie, ale tak czy inaczej widzimy, że oczekiwania są entuzjastyczne. Swoją drogą to bardzo wiele mówi o tych wszystkich zapewnieniach samego Władimira Putina, jak i jego przedstawicieli o tym, jak bardzo sankcje pozytywnie wpływają na sytuację ekonomiczną Rosji. Przypominacie sobie, wielokrotnie słyszeliśmy od nich, że sankcje tylko i wyłącznie wzmocniły rosyjską gospodarkę. A tutaj, kiedy tylko pojawia się szansa na to, że te sankcje znikną albo przestaną się zaciskać, to rynki rosyjskie reagują gwałtownym optymizmem. Swoją drogą trzeba tutaj dodać, że odkąd Trump przejął urząd, faktycznie Amerykanie wstrzymali pracę nad zacieśnianiem sankcji, przy czym zareagowały na to inne kraje. Wielka Brytania obiecuje wzmocnienie sankcji, Unia Europejska wprowadziła kolejny pakiet, Australia się także odezwała w tym temacie, więc to nie jest tak, że całkowicie się te sankcje zatrzymały, ale ten walec amerykański realnie póki co zwolnił i to już wystarczyło, żeby pojawił się duży entuzjazm. Pojawiają się jednak takie wypowiedzi jak ta. Putin nakazał wypracować mechanizm powrotu zagranicznych firm. W domyśle oczywiście do Rosji. Tutaj pojawiły się też nagłówki w Polsce mówiące o tym, że zagraniczne brandy chcą wrócić do Rosji. I tutaj zacznijmy od tego, że trzeba mówić o sprawach poważnych i zaznaczyć, które sprawy to są te poważne. Jeśli mówimy faktycznie o powrocie marek do Rosji, do rosyjskich centrów handlowych, a to faktycznie było ostatnio głośne ze względu na wypowiedzi przedstawicieli takiego stowarzyszenia centrów handlowych. Oni się wypowiedzieli w takim duchu, że chcieliby i zapraszają te marki, które odeszły, żeby one wróciły. Ustalmy tutaj jednak, jeśli powiedzmy marki odzieżowe wrócą do Rosji, będzie miało to dość niewielki wpływ na rzeczywistość. Jeśli Rosjanie znowu zamiast ubrań chińskich będą kupować ubrania europejskie, amerykańskie, japońskie czy australijskie, nie będzie w tym żadnej większej szkody. Zwłaszcza że te firmy działają z Rosją na zasadzie długiego łańcucha pośredników i nie inwestują w Rosję, nie przywożą tam technologii. A to jest kluczowy tak naprawdę temat. To, czy jakaś tam odzieżowa marka, czy biżuteria, zegarki, samochody będą sprzedawane w Rosji, to nas nie boli. Jeśli taka firma samochodowa będzie produkować te samochody w Rosji, to jest już zupełnie osobny temat. To są inwestycje, miejsca pracy, często przekazywanie technologii, wypracowywanie kompetencji u rosyjskich pracowników. To jest faktycznie ten element, który przynosi rosyjskiej gospodarce, a raczej przynosił przez wiele lat, wymierne korzyści. Tutaj możemy sobie zobaczyć World Bank Group, Foreign Direct Investment Net Inflow, czyli ten przypływ netto inwestycji do kraju, to ile tych pieniędzy tam wpłynęło w ramach inwestycji, minus to, co się tutaj równoważy. To są dość skomplikowane procesy, ale wprost jest tu napisane, jeśli chcecie poczytać, jak się dokładnie ten wskaźnik oblicza, to trzeba tutaj właśnie sobie, o, tutaj ten fragment skopiować i poczytać. Ja sobie poczytałem, uważam, że jest to wskaźnik, który faktycznie ma tutaj dla nas sens. I możemy zobaczyć na tych dwóch przykładach, mamy Federację Rosyjską na niebiesko. Tutaj zależy od tego, czy zaznaczamy jakiś wykres, czy nie. Jeśli nic nie zaznaczamy, Federacja Rosyjska jest na niebiesko. Dla porównania mamy Polskę na zielono. Tutaj w ogóle widzimy, że te bezpośrednie inwestycje w Polskę były rekordowe w roku 2022.
Jednak przez długi czas one były niższe niż inwestycje w Rosję. I tutaj mamy kilka ważnych dat. Mamy rok 2014, kiedy one się praktycznie zrównały. Ale tutaj możemy zobaczyć od roku 2005 te bezpośrednie inwestycje w Rosję wyskoczyły bardzo potężnie. To nam bardzo wiele mówi. Ten wykres, jeśli go zestawimy z tym, co wiemy o historii Rosji, bardzo wiele nam pokazuje. Widzimy tutaj, że w czasach jelcynowskich rynki były wobec Rosji sceptyczne. Tam trwała wojna domowa w Czeczenii, tam był ogromny bandytyzm, tam była ogromna niepewność i tych inwestycji było stosunkowo niewiele. Tutaj widzimy, że w latach 1997-2001 inwestycje były większe w Polsce niż w znacznie większej Rosji. A tutaj to nie są inwestycje per capita, tylko faktycznie bezwzględnie. Tutaj w current US dollar, żebyśmy też mieli jasność. Więc kiedy się pojawił Władimir Putin, tutaj po roku 2000 zaczęło to rosnąć, ale bardzo powolutku. Tutaj rok 2003 już się zrobiło lepiej, 2004 lepiej, 2005 jeszcze troszkę lepiej i tutaj już mamy wzrost aż do roku 2008 drastyczny. To były czasy, kiedy faktycznie Rosja się bogaciła dzięki temu, że zaczęły działać reformy, dzięki temu, że zaczęły tutaj także rosnąć ceny ropy naftowej. Wtedy inwestowano. W roku 2007 odbyłem pierwszą podróż do Rosji w życiu, w roku 2008 kolejną, wtedy trochę dłuższą. Wtedy można było słyszeć bardzo realny optymizm Rosjan, którzy widzieli, że się zmienia, że powstają drogi, że elektryfikują wsie. To był dobry moment i te bezpośrednie inwestycje zachodnie z jednej strony wynikały z tego, że Rosja znajdowała się wtedy w dobrym miejscu, z drugiej strony znajdowała się w dobrym miejscu, bo pojawiły się te właśnie inwestycje. Ale wynikało to także z tego, że aż do roku 2012 Rosja grała w demokrację. Najpierw były dwie kadencje Putina i tutaj aż do roku 2008 widać, wzrastały te inwestycje bardzo wyraźnie. Później mieliśmy spadek wynikający przede wszystkim z kryzysu finansowego. Za czasów Miedwiediewa to znowu rosło. Cały czas nie było powodów do podejrzeń. Oczywiście rola Putina była Podejrzanie duża, ale wszyscy traktowali to jako etap przejściowy i inwestowali dalej. I to osiągnęło kolejny szczyt w roku 2013, bliski tego z 2008, co się stało później, rok 2014. Widzimy tutaj ponad trzykrotny spadek inwestycji po zajęciu Krymu. I tu jeszcze raz warto przypomnieć, inwestycje zachodnie w Rosję to nie są tylko pieniądze. To oczywiście jest ważne, ale nie można mierzyć tego tylko w ten sposób. Te inwestycje to są jednocześnie technologie i kompetencje, a to jest warte dodatkowych procentów od tych kwot. Więc tutaj ten potok technologii się skurczył, potok kompetencji, pieniędzy, miejsc pracy, ale widzieliśmy, że po roku 2015 to znowu zaczęło rosnąć i kiedy ta gorąca faza konfliktu w Donbasie się zakończyła, to później mamy tutaj takie ząbki. Trochę lepiej, trochę gorzej. Tutaj o, 2018 słaby, niecałe 9 miliardów, 2020 covidowy słaby, ale tutaj 2021 już znowu całkiem przyzwoity. I tutaj to jest kolejny przykład argumentu, który obala te wszystkie teorie mówiące o tym, jak to Rosja była biedna, zagrożona, zepchnięta w kąt i taka potraktowana po macoszemu na bocznym torze i zagrożona. Jeśli by Zachód planował atakować, napadać, niszczyć Rosję, to po co inwestowałby na przestrzeni dziesięcioleci setki miliardów dolarów w ich rozwój? Po co by to było? Budowanie tam fabryk, budowanie tam zakładów przemysłowych różnego typu, wchodzenie tam firm, które optymalizowały wydobycie ropy naftowej i gazu. To wszystko było wciąganiem Rosji do globalnej sieci połączeń gospodarczych, tworzenie wspólnych interesów, które jest przeciwieństwem szykowania się do agresji. Im więcej podobnych wspólnych interesów, im więcej inwestycji w danym państwie, tym mniejsza szansa, że będziemy chcieli je napadać. Po co mamy napadać kraj, w którym możemy spokojnie sobie inwestować, kupować od niego surowce, korzystać z jego siły roboczej. W takich fabrykach, wiadomo, kapitał przychodzi, daje miejsca pracy, daje zarobić, zarabia także sam. Tutaj widzimy oczywiście, że po roku 2022 te inwestycje bardzo potężnie spadły i osiągnęły wartości minusowe.
Więc tutaj ustalmy właśnie, to jest ta ważna część. To jest to, czego Rosjanie by chcieli z powrotem i to, czy brzydko mówiąc ciuchy wrócą do galerii handlowych, to nie ma najmniejszego znaczenia w szerokim kontekście, w takim bardziej strategicznym podejściu. To, że będzie można kupić sportowe buty w galerii oryginalne bezpośrednio od producenta, to nie jest ważne. Ważne jest to, czy te firmy wrócą i będą dalej w Rosji inwestować. I oczywiście tutaj w naszym takim ogólnym przeświadczeniu zależeć to będzie głównie od tego, czy będą sankcje, czy nie będzie sankcji. Ale tak naprawdę to nie jest główny czynnik. Bardzo duża część tego kapitału wycofała się nie dlatego, że ktoś im kazał, tylko dlatego, że nie chcieli robić tam interesów. Nie tylko ze względów na wartości i nie tylko ze względu na to, żeby zachować wizerunek moralnego biznesu etycznego, bo ten czynnik też tutaj był ważny. Rynek rosyjski nie jest tak duży, żeby ryzykować to, że się klienci na bogatszych rynkach obrażą za współpracę z Rosją, ale przede wszystkim ten rynek stał się bardzo ryzykowny i zresztą widzimy w tej chwili potężną falę powtórnej nacjonalizacji i innych przekształceń własnościowych w Rosji. Zresztą to jest proces, który cały czas się toczy, chociażby tutaj na początku lutego 2025 czytamy u Reutersa, że Rosja rozszerza swoje możliwości prawne, by przejmować kapitał pozostawiony w kraju przez różne firmy. I tutaj nie dotyczy to tylko firm zachodnich. Ten podział, powtórny podział kapitału w Rosji odbywa się w szerokim kontekście i dotyczy także firm rosyjskich. Pojawiają się całe dziesiątki, jak nie setki przypadków, kiedy firmy, które powstały w wyniku prywatyzacji w latach 90., są teraz z powrotem odbierane pod pretekstem nieprawidłowości w procesie tej właśnie prywatyzacji. Je się z powrotem nacjonalizuje lub przekazuje różnym prywatnym osobom. To dotyczy także firm zachodnich, w takim samym stopniu firm zachodnich, jak i firm miejscowych. Tutaj na przykład mamy Danona, który został przekazany Ruslanowi Ali Sultanowi, który wcześniej był wiceministrem rolnictwa w Czeczenii. I on po prostu dostał wszystkie posiadłości, to nie jest dobre słowo, przepraszam, wszystkie nieruchomości i inny kapitał Danona w Rosji. Dlaczego? Prawdopodobnie dlatego, że jest po prostu bliskim człowiekiem Ramzana Kadyrowa, więc można go w ten sposób wzmocnić. I teraz zadajcie sobie pytanie, czy gdybyście byli człowiekiem odpowiedzialnym za decyzje strategiczne w dużej zachodniej firmie, czy po zawieszeniu broni wrócilibyście do Rosji po tym, jak utopiliście tam setki milionów dolarów, które trzeba było porzucić, bo w kraju wybuchła wojna? Czy zrobicie to wiedząc, że ten pokój nie zaspokaja potrzeb żadnej ze stron, co oznacza, że wojna może wybuchnąć w każdym momencie jeszcze raz? Czy zrobilibyście to wiedząc, że w Rosji istnieje dyktatura oparta na osobie wodza, który jest już na tyle stary, że w każdej chwili może pożegnać się z tym światem, co doprowadzi potencjalnie do dużego kryzysu, który może sprowokować kolejny podział własności? Ja osobiście bym tego nie zrobił. I oczywiście tutaj także należy przypuścić, że część firm będzie chciało wrócić do Rosji. To jest biznes. Któreś z nich na pewno podejmą taką decyzję. Jednak nawet te, które zdecydują się wrócić, prawdopodobnie będą bardzo ostrożne, jeśli chodzi o jakiekolwiek inwestycje w tym kraju. Nawet firmy, które w 2022 roku same nie sparzyły się na tej sytuacji, kiedy będą chciały zainwestować poważniejsze środki w tym kraju, będą najpierw analizowały sytuację i zrozumieją, że jest to duże ryzyko. Dlatego ja osobiście nie słuchałbym nagłówków o tym, jak zaraz wszyscy rzucą się znowu handlować w Rosji. Być może handlować będą, wysyłać swoje towary, bez dwóch zdań, to się będzie działo. Czy będą inwestować, tworzyć miejsca pracy, przekazywać kompetencje i technologie? Bardzo wątpię. Czy bez tego Rosja może się rozwijać prężnie i szybko odbudować wojenne straty?
Prawdę mówiąc, wątpię, żeby mogli to zrobić szybko, nawet z inwestycjami zachodnimi, choć one by tu bardzo pomogły. Bez nich będzie jeszcze trudniej. Wielokrotnie wskazywano na to, że Chiny mogą zastąpić Rosji Zachód, ale Chiny nie dają rosyjskiemu biznesowi dostępu ani do kapitału, ani do technologii i nie robią tego teraz w trakcie wojny i nie widzę powodu, dlaczego miałyby zacząć to dawać, kiedy wojna się skończy. Także ja póki co pozostaję ostrożnie optymistyczny w tej kwestii, w tym sensie, że jest mała szansa, by Rosji ktoś silnie pomógł w odbudowie ich gospodarczego i wojennego potencjału po zakończeniu bieżącego konfliktu. Rosja sama siebie postawiła na marginesie rozwoju technologiczno-gospodarczego i w tej konkretnej sytuacji, kiedy mamy do czynienia z agresywną, imperialną Rosją, muszę przyznać, że mnie to cieszy, choć byłoby o wiele lepiej, gdyby te 140 milionów ludzi pokojowo współpracowałoby z resztą świata, po to, żebyśmy rozwiązywali globalne problemy całej planety, a nie po to, żeby walczyć o wizerunek największego mocarstwa w okolicy. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.